Nagród i wyróżnień w gabinecie burmistrza miasta i gminy Kąty Wrocławskie nie brakuje. To najnowsze burmistrz otrzymał we wtorek. Są w gronie 20 najlepszych samorządów w Polsce.
Dla mnie ta nagroda, dla nas jest to takim zwieńczeniem pewnej polityki, którą prowadzimy w ciągu ostatnich 10 lat, zrównoważonego rozwoju gminy Kąty.
Nagroda za zrównoważony rozwój oznacza, że doceniono to, co samorząd robi w zakresie inwestycji, edukacji czy wypoczynku.
Walory Bystrzyckiego Parku Krajobrazowego są doskonałym atutem.
Szczególne znaczenie gmina przywiązuje do nowych inwestycji, które gwarantują dochody gminy. W 1998 roku budżet gminy wynosił 17 milionów złotych, w tym roku 84 miliony. W tym okresie powstało 2,5 tysiąca nowych miejsc pracy.
Rozpoczęliśmy od przygotowania oferty inwestycyjnej, zmiana planów zagospodarowania, w ogóle stworzenie tych planów zagospodarowania przestrzennego w 1996 roku, potem oferta 700 hektarów gruntów pod inwestycje.
Bezrobocie na terenie gminy Kąty Wrocławskie wynosi w tym roku 5%.